Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w SpellForce. Tak. No to kontynuujemy rozwalanie orków. Rozwalę ten budynek. W międzyczasie zobaczmy, jak tam tutaj się nam powodzi. Drzewka rosną. No właśnie, zapomniałem powiedzieć. No tak wyglądają te drzewka, jak posadzimy je w chacie leśnika. Są malutkie, a potem rosną, rosną, rosną i będą takie. Po czym drwale je ścinają i mają drewno. Zarąbisty system. Jak mają tych drzewek nieskończoność, jak drwal je zetnie, oni robią nowe. Czyli mamy taką nieskończoną wytwórnię drewna. Co jest bardzo, ale to bardzo przydatne. No teraz dalej. Tutaj. Pyk. I trzeba będzie zrobić tą zbrojownię, jak nam każe cel. A właśnie, misje dodatkowe. Władcę pająków zaraz zrobimy. Aha, dobra. Musimy to zanieść z powrotem. To też możemy zrobić. Gorąca nalewka. Z głębin zrobimy. I magiczne artefakty jeszcze nie będziemy zrobić. A więc po tej misji pobawimy się w misje dodatkowe. Zrobić taki odcinek, jak je wszystkie spełnię. Albo nawet dwa. Bo niektóre będą długie. I teraz zajmijmy się misją Władca Pająków. Znam na niego fajny trik. Zobaczcie. I teraz tak. On się nam przedstawił. I teraz tak. Możemy go poprosić o pomoc, albo wypełnić misję dodatkową, żeby go zabić. Najpierw prosimy go o pomoc.
Teraz on mówi, że orkowie mogą zagrozić jego pająkom i żeby wspomógł naszą armię. Teraz każemy mu rozesłać pająki. On się zgadza i daje nam misję. Aha, no tak, pomyłka. I teraz tak, chciałem go od razu zabić, ale on dał nam kolejną misję. O, to są te pająki. Pomogą nam. Nie chce mi się robić własnej armii, więc pajączki też się zdadzą. Chciałem go od razu zabić, ale się okazało, że zapomniałem, że on da nam misję dodatkową, żeby flet odnaleźć. A jeśli zabijemy go teraz, to ta misja będzie tak ciągle siedziała. Taki błąd. Niedopatrzenie w grze. I to jest to. Pierwsze wyzwanie w tej planszy. Rozwalić orkową zaporę. Poczekam na pajączki i jedziemy. Pajączki są słabe, ale pomogą nam o tyle, że zamiast w nas, orkowie będą walić w pajączki, a my ich wtedy wybijemy. Naprzód! No i fight. Wszyscy padają. Kurde. Dobrze, że nie nagrywam dźwięku z gry. Ty, normalnie teraz wszyscy tak wrzeszczą, że Fraps by tego nie wytrzymał. No i z niego wylaci nam flet. Padł. Dobijam resztę. Kiedyś musiałem armię na to zbierać, a teraz po prostu od razu wszystkich jadę. Porada? Zabić najpierw szamanów, bo szamani będą leczyć im życie. Dobra, teraz nie ma czasu. Musimy im rozwalić tą wioskę, żeby nie dochodziły posiłki. Z tego co wiem, stąd będą wychodzili nowi orkowie, którzy będą tutaj się pojawiali. Więc trzeba to wszystko zniszczyć, po prostu. O kurde, sporo już tego. Dobra. Zajmijmy się dalszą rozbudową. Wy zbudujcie zbrojownię. A, to na razie tyle.
No, wszystkie pajączki wytępili. Może to nawet dobrze. Tu pojawią się nowe stwory. Misja wykonana. Kolejna misja, przebij się przez blokadę wejścia w przełęcz. No, wyprzedzam misję. I teraz trzeba będzie zbudować średnie kwatery. Tutaj. O! Nie zauważyłem. Jeden przeżył. To teraz zajmijmy się władcą pająków. No, już. Tutaj. Oddamy mu flet i od razu go zabijemy. I chyba z niego wylecą nam jedne z nici potrzebnych do misji. Fajny młot, flet i coś głupiego. Gdzie jest ten młot? Tutaj. 8, 14, 8, 15. To jednak głupie. To ma 60, 145. Dobra. Jest coś lepszego? Pancerz 7. Tak. To jest lepsze. To chyba wszystko. Gdzie ja idę? Dobrze idę? Dobrze idę. Teraz mamy do wyboru. Albo go zostawić, albo zabić go. Oczywiście, zabijemy go. I teraz będzie mniej tych pająków. Oczywiście jest ich tu sporo, ale będzie ich mniej. Niż jakbyśmy od razu z nim walczyli. I teraz wszystkie te pająki trzeba zalać. Może się nie udać. No, ale nie będzie tak źle. No, dawaj. No, trafże! No. Ginie jeden po drugim. Szybko. Bez problemów.
I przylazł nam ten pajączek, co przeżył tamtą walkę. I zabijamy go. No dobra. Miałem zrobić chatę zbieracza, która jest tutaj. W tym miejscu. I magazyn żywności, który zbudujemy tu. Na razie to musi nam wystarczyć. Potem użyję ludzi, żeby zbierać Bum. Bum. Nie trafił? Headshot. Znowu nie trafił? No, trafił. Teraz tak. Tak? 2, 3, 4, 5. Dobra. I czekaj. Wy się zbierajcie tutaj. No. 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 I oddajemy suknię. Szkoda, że nie córkę, ale zjadł ją, więc no. No, oddaliśmy. Ten się popłakał, bo jego córka zginęła. Ale dziękuję nam za przyniesienie pamiątki po jego córce. I dał nam opal i 10 srebra. No i w tym ładnym miejscu zakończymy ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia. Żarcie. Tak. No to teraz wracamy, oddamy mu to i chyba kończymy odcinek wtedy. Idziemy, idziemy, zabijemy go po drodze.
Teraz trzeba by się zająć żarciem. Do tego zrobię chatę zbieracza. O. Oddajmy flet. On nam dziękuję. Daje nam nagrodę, a my go zabijamy. Tutaj jest taka pułapka. Jak wejdziemy w ten obszar,